Moja metoda na regulację hamulców w Bizonie. Deklujemy podkładek, no ileś tam, nie wiem, z pięć chyba. Zakładamy pokrywę i zakręcamy. I moja, wygląda, moja metoda wygląda w ten sposób, że łapię za śrubę rozpieraka i sprawdzam, nasłuchuję. Cały rozpierak się rusza, słychać. Na pewno jest luźno, na pewno, nie by, na pewno by się tak nie grzało, ale zobaczmy teraz, czy, yy, czy może, może jeszcze trzeba jedną podkładkę wyjąć. Zobaczmy teraz. No i już, i już nie chodzi. Już nie mogę ruszyć. Czyli z powrotem. I teraz taka mocno istotna sprawa, bo miałem taki przypadek, że yy, złapane na dwie śruby, ileś tam podkładek, złapane na dwie śruby, rozpierakiem rusza. No dobra, no to czyli, yy, czyli powinno być dobrze. Dokręcam wszystkie, mocno dociskam, już tak jak ma być skręcone na, na gotowo. Próbuję ruszyć, nie mogłem. Czyli trzeba było jeszcze jedną podkładkę dołożyć, także na koniec jeszcze skontrolować trzeba, czy po dokręceniu wszystkich nie jest za ciasno. I to samo tutaj.
To, że nakrętka dojdzie tutaj do tego klocka, nie znaczy, że już nie można dalej podciągać, bo łapiemy dalej. To jest jeszcze na pewno ze, ze cztery milimetry luzu. No, powiedzmy. Zdarzył mi się jeden przypadek. Maszyna wyjeżdża kosić, hamulce poskładane tak jak pokazałem. I już nie pamiętam, czy profilaktycznie poszedłem zobaczyć, czy się dekle nie grzeją, czy w kabinie poczułem, że śmierdzą hamulce. Wchodzę, patrzę, no parzy. Yy, po, odkręciłem dekiel, zjechałem do domu, rozebrałem to wszystko, no widzę, wszystko jest, nic nie widzę przyczyny. No więc wszystkie te klamoty ładuję w kufer, jadę do mądrej głowy, czyli do Pawła mechanika. A on zrobił coś takiego. Wziął od razu to, rozpierak, nie, nie oglądał go zbytnio i zrobił coś takiego. Zaczął rozciągać. Od środka. I od razu powiedział, aha, no masz tutaj przyczynę, sprężynki. Sprężynki w rozpieraku. Rozciągnięte, nie trzymały. Yy, tarcze minimalnie jak dotykały rozpierak, rozchylały go. To było przyczyną.